Najlepiej, jak to zwykle, uważać na to, co wysyłają banki, co wysyłają sądy.
Jakie są plany fundacji? Jak chcecie walczyć z pozwami SLAPP? Dzień dobry, witam serdecznie w niedzielę 19 stycznia, minęła godzina 12, więc rozpoczynamy 217 odcinek Ekspresu Frankowiczów. A ze mną jak zawsze główny ekspert społeczności Życie Bez Kredytu, Kamil Chwiedosik.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Drodzy Państwo, SLAPP, pozwy SLAPP no, nie dają spać spokojnie wielu frankowiczom. Dlatego powstała fundacja i o tej fundacji za chwilę Kamil opowie, która będzie wspierała wszystkich właśnie jeżeli chodzi o pozwy SLAPP. Natomiast ja bym chciał porozmawiać, Kamil, teraz o komorniku. To nie jest miły temat dla nikogo. Chodzi mi o zabezpieczenie majątku przed komornikiem. Jak działa ochrona prawna przed licytacją i do czego ona się przyda frankowiczom? Czy to jest takie no, częste zjawisko, że komornik wkracza do akcji?
Znaczy tak, no, <clears throat> komornik też człowiek, <laughs> można powiedzieć, działa na podstawie pewnego rodzaju przepisów, na podstawie dokumentów wydanych wcześniej przez sąd.
No ma obowiązki swoje, tak.
I jak się od tego chronić? Najlepiej, jak to zwykle, uważać na to, co wysyłają banki, co wysyłają sądy. Niestety tym głównym grzechem jest to, że konsumenci chowają trochę głowy w piasek, kiedy mają problemy finansowe z bankami i nie odbierają przesyłek. Niestety nie ma w tej chwili tak popularnego jak w czasie COVID-u przepisu, który mówiłby o tym, że do czasu niedoręczenia do rąk własnych dłużnika dokumentów sądowych czy też z banku nie ma fikcji doręczeń. Niestety w wielu przypadkach dzisiaj wiemy, że wyroki prawomocne zapadają przeciwko konsumentom bez badania przez sąd tego, czy dane klauzule w umowie kredytowej są abuzywne czy nie, a powinny sądy to robić niestety z urzędu, co generuje później ogromne problemy, bo żeby uchylić taki prawomocny wyrok, a przez to też tytuł egzekucyjny, no naprawdę takie powództwo przeciwegzekucyjne, czy każde inne, które później następuje, no trzeba, że tak powiem, bardzo dużo mieć szczęścia, żeby powiodło się, żeby pomogło danej osobie i to nie tylko frankowiczowi, ale też i kredytobiorcom złotówkowym po prostu uwolnić się od licytacji. Natomiast sam fakt licytacji, no i w ogóle postępowania komorniczego zawsze również istnieje możliwość negocjacji, rozłożenia.
No tutaj też w ramach fundacji zapraszamy osoby, które są w takim problemie, to znaczy mają problem ze spłatą należności. Przede wszystkim zweryfikujemy, czy dana osoba faktycznie jakby powinna płacić ten dług, czy ten dług opiera się na jakichś klauzulach niedozwolonych, czy można wytoczyć powództwo przeciwko bankowi, chociażby z uwagi na stosowanie przez bank niedozwolonych klauzul abuzywnych. Są też rejestry klauzul abuzywnych. Ja przypomnę, że banki nie tylko w sprawach frankowych, ale też i w sprawach złotówkowych mają łącznie ponad 350 klauzul niedozwolonych wpisanych do rejestru UOKiK. To oznacza, że de facto każda z tych umów potencjalnie może zawierać na tyle daleko idące nieprawidłowości, że podstawa roszczenia banku może być absolutnie niesłuszna. Dlatego też najlepiej jest odzywać się i reagować na samym początku, kiedy powstają problemy. Natomiast no, później, tak jak już powiedziałem, jest to oczywiście możliwe, ale już jest bardzo utrudnione, bo kiedy zapadnie prawomocny wyrok, naprawdę te ręce już są praktycznie związane i można liczyć tylko na łut szczęścia. Ewentualnie przy oddłużeniu można również rozmawiać z komornikiem, aby spłacić tą należność. Możemy w tym zakresie również starać się pomóc po to, aby właśnie nie doszło do licytacji, bo jak wiecie, sama licytacja no to jest już utrata ogromna. Przy dzisiejszym słabym rynku nieruchomości to nawet zdarza się, że 60% wartości nieruchomości można stracić właśnie przez to, że dojdzie do przymusowej licytacji komorniczej. Dlatego apeluję, żeby zgłaszać się na wczesnym etapie problemów finansowych, bo wtedy jest najwięcej instrumentów prawnych i faktycznie można wtedy najbardziej pomóc.
Kamil, wspomniałeś o fundacji, Fundacji ŻBK, która powstała po to, żeby między innymi walczyć z pozwami SLAPP. Mamy styczeń nowego roku. Jakie są plany fundacji? Jak chcecie walczyć z pozwami SLAPP? Jakie macie priorytety? Jaki plan na ten rok? Co zakłada? Jak ty to widzisz?
Znaczy, no, to jest w ogóle pozwy SLAPP to jest nasz główny priorytet, tak? To znaczy my uważamy, że to, co banki robią poprzez składanie tego rodzaju pozwów, jest wykorzystaniem przepisów prawa, jest poniekąd również chęcią czy zemsty, wendety, czy może też pokazania frankowiczom, konsumentom, że nie warto składać pozwu, bo bank zaatakuje zwrotnie. Natomiast prawda jest taka, że sama idea tych pozwów SLAPP jest taka, że bank po prostu wykorzystuje swoją przewagę ekonomiczną, korporacyjną do tego, żeby poniekąd no, doprowadzić do jakiegoś niekorzystnego działania, czy to zawarcia jakiejś niekorzystnej ugody wskutek strachu. No, mamy takie pojedyncze, co prawda, ale przypadki, gdzie zgłaszały się ludzie, którzy naczytali się w gazecie, że banki pozywają, a to nawet jeszcze było za czasów, kiedy pozywały o korzystanie z kapitału waloryzacji, gdzie wiadomo, że dzisiaj banki już same te pozwy wycofują, ale na przykład przestraszone tym pozwem i sytuacją rodzinną zdecydowały się podpisać niekorzystną ugodę i na przykład Zniweczyło to kilka lat odsetek ustawowych i trwania postępowania, mimo że było zabezpieczenie roszczenia, mimo że wyrok już oczekiwał tylko na uprawomocnienie. No, takie sytuacje niestety są właśnie efektem tych działań banku i my będziemy z tym walczyć, dlatego że jeżeli bank chciałby te swoje prawa w pełni zabezpieczyć, no to co zostało bankowi? Może złożyć zarzut potrącenia, bo taki zarzut w postępowaniu mu przysługuje. Niestety na dzień dzisiejszy przy obecnym stanie prawnym konsument takiego zarzutu nie może składać na każdym etapie, a bank może. Może podpisać sprawiedliwą ugodę, przecież i tak na koniec dnia będzie to oszczędność dla banku. Może wręcz uznać powództwo i wówczas można podpisać porozumienie kompensacyjne, również tym zajmuje się Departament Mediacji Ugód. Może złożyć wniosek o zawezwanie do próby ugodowej. No jest mnóstwo różnych aspektów, które może wykorzystać, aspektów prawnych, które może wykorzystać bank, ale nie. Banki celowo robią to właśnie w ten sposób, żeby taki pozew dręczył Frankowicza, który pozwał bank. Natomiast no, bardzo często zdarza się, że ten pozew, i mam nadzieję, że wyroki TSUE, które są również prowadzone w ramach ekspertów, w ramach grupy ekspertów Życia Bez Kredytu przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bo pamiętajcie, że mamy trzy pytania prejudycjalne, doprowadzą do tego, że wcześniej czy później będziemy mieli rozstrzygnięcie Trybunału, który zapewne powie, że tego typu pozwy są niedopuszczalne, albo przynajmniej przedwczesne, biorąc pod uwagę status postępowania, to znaczy brak wyroku prawomocnego w sprawie z powództwa konsumenta, gdzie, przypomnę, bank twierdzi, że umowa jest ważna. Skoro więc jest ważna, no to na jakiej podstawie składa pozew SLAPP o zapłatę z tytułu nieważności umowy? Tymczasem no, nie ma takich przepisów, które pozwalałyby na niejako rozdwojenie jaźni, to znaczy z jednej strony twierdzenie, że umowa jest ważna, a z drugiej, że jest nieważna.
No dobrze, Kamil, a to mamy rok 2025 i teraz tak, powiedz tym frankowiczom, którzy się wahają, co powinni zrobić. Ugoda z bankiem, czy jednak walczyć przed sądem o swoje prawa, o unieważnienie umowy, a jeżeli ugoda, to na jakich zasadach albo kto powinien przyjść z pomocą?
Tak, no, ugoda to przede wszystkim negocjacje. Żeby mieć argumenty, żeby wygrać negocjacje, trzeba mieć szereg różnego spektrum, można powiedzieć, korzyści, które możemy poprzez negocjacje osiągnąć dla konsumenta. I przede wszystkim jedną, można powiedzieć, że z podstawowych jest złożenie pozwu. Niestety, może brzmi to trochę trywialnie, ale jeżeli nie złożymy pozwu, to z perspektywy banku nie jesteście problemem dla banku. Robicie się problemem dla banku wtedy, kiedy składacie pozew, macie zabezpieczenie roszczenia. Wtedy, kiedy są naliczane odsetki. Wtedy, kiedy bank ma świadomość tego, że na koniec dnia będzie musiał zapłacić dużo więcej niż to, co może uzyskać w ramach podpisania sprawiedliwej ugody. Wobec tego absolutnie ugoda, sprawiedliwa ugoda jest najlepszym rozwiązaniem, ale nie ma tej sprawiedliwej ugody bez złożenia pozwu. Tym bardziej, że i tak później bank zwróci te pieniądze związane ze złożeniem tego pozwu. Wobec tego nie jest to taki, powiedzmy, wydatek, który de facto, nazwijmy to, będzie w żaden sposób nie będzie wydatny, tak, że w żaden sposób nie będzie warto wydać tych pieniędzy. Dlatego tym bardziej, że mamy też nawet takie sytuacje, że udaje się doprowadzić do ugody kilka miesięcy po złożeniu pozwu, w zasadzie kilka miesięcy po zabezpieczeniu roszczenia, gdzie konsument jakby ma świadomość tego, że może nie zgodzić się na tę ugodę, no bo to jest jego decyzja, gdzie dostanie później w przyszłości większe kwoty, czyli chociażby odsetki ustawowe, zwrot kosztów, ale z drugiej strony może zdecydować się, że tu i teraz kończy ten spór z bankiem.
Szybsze zakończenie po prostu, tak.
Szybsze zakończenie. Nie zawsze szybsze zakończenie i nie dla każdego jest lepsze. Ja mam też mnóstwo, znam ludzi, którzy mówią wprost, że z perspektywy Frankowicza, mnie, kiedy mam zabezpieczenie roszczenia, to nie jestem zainteresowany tym, żeby bankowi iść na jakąkolwiek rękę na ustępstwo.
Mhm. Rękę.
Dlatego jeżeli bank chce, to i tutaj znowu powtórzę, może uznać powództwo, może zrobić potrącenie, może przeróżnie wiele innych rzeczy robić, aby zakończyć spór. Natomiast banki tego nie robią, właśnie licząc na naiwność czy to pełnomocników niektórych, czy to też niestety konsumentów. No to jest brutalne, co teraz mówię, ale niestety zgłaszają się do nas z innych kancelarii frankowicze, którzy no po prostu są zaniepokojeni tym, że za wszelką cenę wiele kancelarii dąży do zawarcia ugody, nawet jak, że ona jest niekorzystna, że jakby można na niej dużo pieniędzy stracić, a jeszcze dodatkowo wchodzimy w ryzyko jakiegoś podatku, jakiegoś, no 32% to nie byle jakiego, a w jakim celu? W takim celu, żeby jak najszybciej skorzystać z zapisu dotyczącego wynagrodzenia success fee prowizyjnego. Dlatego mówię, jak my byśmy patrzyli na to z perspektywy własnych interesów, a nie interesów konsumentów, to natychmiast byśmy zawarli wszystkie ugody. Tylko to nie byłyby ugody, a byłoby to poddanie się bankowi jego regułom. Natomiast dowód na to, że mamy ponad 300 ugód i prawdopodobnie już po styczniu będzie ponad 400 i one są wszystkie sprawiedliwe, no prowadzi do wniosku, że lepiej poczekać, otrzymać to, co się należy i zamknąć cały spór z bankiem, niżli brać i łapać to, co jest, leży na stole, bo bardzo często też, dlatego też mówię o tym otwarcie, no prawnicy nie są negocjatorami, dlatego trudno sobie wyobrazić sytuację, w której niedoświadczony prawnik, który nie ma do tego jeszcze przeszkolenia, czy w ogóle wykształcenia w kierunku negocjacji, jest w stanie doprowadzić do tego, że porozumienie będzie faktycznie dla konsumenta najkorzystniejsze z możliwych. Do tego dochodzi wiedza, ile mamy tych spraw negocjacji, jakie są stanowiska w poszczególnych sprawach danego banku. Można wtedy wyciągnąć jakąś średnią, a przy dzisiejszych technologiach i programach można sobie spokojnie to zapisać, później to w jakiś tam sposób, można powiedzieć, no, kumulować te dane i na tej podstawie w każdej kolejnej sprawie również prowadzić do takiej ugody, w której bank już wcześniej był w stanie zawrzeć porozumienie. Także absolutnie masz tutaj rację, że trzeba na to spoglądać wszechstronnie i my to robimy.
Czyli najpierw bacik w postaci pozwu, a potem ewentualnie zastanawiamy się nad ugodą.
Bo wcześniej bank po prostu nie dyskutuje z tobą Tak, nie traktuje nas poważnie, a poza tym my też nie mamy wtedy tylu argumentów, tak.
Nie traktuję nas poważnie po prostu. Drodzy Państwo, poznaj eksperta życia bez kredytu, chociaż tego eksperta już z pewnością znacie, ponieważ jest to adwokat Wiktor Budzewski. Niedawno odbył się webinar i w ramach tego webinaru adwokat Wiktor Budzewski wypowiadał się na temat właśnie pozwów SLAPP. Zapraszam do obejrzenia krótkiego fragmentu tego webinaru.
Pewnie frankowicze się bardzo mocno stresują, bo co widzą? Widzą jakiś pozew na kwotę nie mniejszą niż kwota wypłaconego kapitału. Od tego mamy 5%, który bank musiał zapłacić jako opłata sądowa. Do tego ewentualnie dochodzą odsetki ustawowe dla banku, które bank również wnosi hipotetycznie. No i teraz jakbyś mógł, Wiktor, powiedzieć mi, co w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej możemy w tym zakresie wygrać, zrobić, żeby właśnie takie sytuacje nie były stresujące, czyli żeby frankowicze wiedzieli, że takich kosztów prawdopodobnie nie będą musieli ponosić.
Czy w ogóle udało nam się przekonać Sąd Okręgowy <clears throat> w Warszawie do tego, żeby zadał trzy pytania do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które dotyczą właśnie przede wszystkim spraw z powództw banków. I to pierwsze pytanie, o którym mówisz, to ono dotyczy faktycznie możliwości obciążenia konsumenta kosztami postępowania wytoczonego przez bank. W tej konkretnej sprawie jest to akurat postępowanie wytoczone po zakończeniu sprawy konsumenta, ale generalnie będzie to miało również przełożenie na sprawy, w których, przepraszam, pozew banku został skierowany w trakcie postępowania jeszcze z powództwa konsumenta. No i oczywiście tam jest bardzo istotne zagadnienie, również to, o czym wspomniałeś, polegające na tej nierównowadze, jeżeli chodzi o rozkładanie kosztów. No bo w sytuacji, w której kredytobiorca za swoją sprawę ma zapłacić 1000 zł, no to nie powinien być w żadnym wypadku obciążany kosztami postępowania równymi 5% wartości przedmiotu sporu, czyli obliczanymi według stawek ogólnych, według przepisów ogólnych. Bowiem i tu należy jeszcze zrobić jeden krok wstecz, jeżeli chodzi o to, czym jest w ogóle powództwo SLAPP i dlaczego uważamy, że te postępowania są wytaczane tylko i wyłącznie po to, żeby wywrzeć pewną presję, bowiem przecież przedsiębiorca wcale takiego postępowania wytaczać nie musi, bo on może dokonać najzwyczajniej w świecie potrącenia i może sprawa być zakończona bez konieczności wytaczania jakiegokolwiek odrębnego postępowania, bez konieczności generowania dodatkowych kosztów. I na to pytanie ma odpowiedzieć właśnie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy takie niezasadne, niecelowe, kompletnie niepotrzebne postępowania jakby mogą wiązać się z koniecznością obciążenia konsumenta dość wysokimi kosztami, bowiem pamiętajmy, że skoro to powództwo banku jest na kwotę nie niższą niż kwota kredytu, no to z reguły mówimy o kwotach wysokich.
No drodzy Państwo, no to rozpoczynamy pytania i odpowiedzi, czyli Wy pytacie, Kamil Chwiedosik odpowiada. Napisał pan Tomasz takie oto pytanie. Bank żąda ode mnie natychmiastowego zwrotu kapitału. Co powinienem zrobić, kiedy mam taki wyrok w pierwszej instancji? Czy to próba wywarcia presji, aby skłonić mnie do zawarcia ugody?
Taki wyrok zapewne chodzi o wyrok ustalający nieważność umowy, no bo inaczej to bank by, tak, pewnie inaczej bank by nie był zainteresowany dochodzeniem swoich roszczeń, chociaż jak wiecie, esencja tych pozwów SLAPP właśnie polega na tym, że banki, nie mając podstawy do dochodzenia tych roszczeń, starają się jednak mimo wszystko przedstawiać takie roszczenia przed sądem.
Nie jest to wyjaśnione, tak, ale raczej tak.
No, generalnie mogę powiedzieć tylko tyle. Jeżeli chodzi o zakres tych czynności związanych z tym, co robią banki, no to oczywiście w tym są wezwania do zapłaty. Dlaczego? Dlatego, że banki uważają, że od wezwania do zapłaty mogą naliczać odsetki. W moim zdaniem absolutnie nie mogą, przede wszystkim dlatego, że odsetki zgodnie z polskimi przepisami są w konkretnych sytuacjach wymagalne. Tak? I tutaj mamy prawomocne wyroki, gdzie bank <laughs> nawet nie złożył apelacji od wyroku w pierwszej instancji, gdzie właśnie przegrał kwoty związane z odsetkami w sytuacji, w której dochodził czy żądał tych odsetek, jednocześnie posiadając cały czas kapitał konsumenta. To oznacza, że zanim zapadł prawomocny wyrok, bank cały czas posiadał kapitał, a nawet więcej kapitału niż pierwotnie wykreował, bo nawet nie wypłacił, tylko wykreował dla Frankowicza, czyli de facto konsument nie był w żadnej zwłoce, co prowadzi do wniosku, że takie wezwanie powinno być bezskuteczne, bowiem nie prowadzi ono do uznania powództwa. Co innego byłoby, żeby takie wezwanie byłoby wskutek prawomocnego wyroku, bądź jeżeli bank na przykład uznałby powództwo, no to wtedy oczywiście zgadzam się z tym, że w takiej sytuacji takie wezwanie, jeżeli roszczenie banku jest nieprzedawnione, należałoby spełnić. Natomiast w każdym innym przypadku, a jak tutaj rozumiem, nie mamy prawomocnego wyroku, absolutnie nie należy się takim wezwaniem przejmować. Natomiast jeżeli te wezwanie jest podyktowane innymi okolicznościami, to przypomnę, że nasza Fundacja na Rzecz Ochrony Konsumentów Życia Bez Kredytu na wszystkie tego rodzaju, nazwijmy to, straszenia, pisma różnego typu, chętnie pomoże w odpowiedzi, dlatego że jesteśmy po to, żeby właśnie pomagać konsumentom w sytuacjach, które są skomplikowane i będziemy starali się zrobić wszystko, aby banki nie mogły wykorzystywać swojej przewagi, tej właśnie korporacyjnej, do kontaktów z konsumentami.
No i poza tym banki nie mają takiego programu jak Express Frankowiczów. Nie mają.
Nie mają, bo pewnie nie miałby o czym mówić.
<laughs> Drugie pytanie napisała do nas pani Iwona. Dzień dobry. Jak państwo sądzicie, czy w 2025 roku jest szansa na wyrok TSUE dotyczący względów słuszności? Mam na myśli przedawnienie roszczeń i odsetek dla banku od pozwu przez nich złożonego, gdy sprawa o unieważnienie jest jeszcze w toku.
No to jest dokładnie właśnie to, o czym ten wcześniejszy słuchacz pytał.
To samo.
Czy jest szansa na wyroki TSUE? No ja bardzo bym chciał, żeby w sprawach przede wszystkim, które my prowadzimy, żeby były wyznaczone rozprawy już w tym roku. Wtedy byłaby szansa, że po wakacjach, listopad, grudzień, byłyby wydane właśnie kończące wyroki. Pamiętajcie też, że po wymianie stanowisk, która już miała miejsce w sprawach, jest możliwe też, że sąd wyda wyrok na posiedzeniu niejawnym, jeżeli sprawa według sądu byłaby na tyle oczywista, że nie wymagałaby przeprowadzania rozprawy. Obawiam się, że akurat w sprawach typu SLAPP, bo są to nowe sprawy w TSUE, raczej te rozprawy się będą odbywały. No, to powoduje, że nie trudno dzisiaj określić, czy realnie sprawy, które wpłynęły w 2024, mogą być rozstrzygnięte już w 2025. To wszystko zależy od Wysokiego Trybunału. Uśmiechamy się oczywiście, często jesteśmy tam i zakładamy, że Trybunał doskonale rozumie, jaka jest powaga tych pytań. Te względy słuszności, no, moim zdaniem są fundamentem z uwagi na dzisiejsze stanowisko Sądu Najwyższego, które mówi, że roszczenia banku się przedawniają po upływie pełnych 3 lat. No generalnie wystarczy, że Trybunał potwierdzi, tylko to w zasadzie potwierdzi, no bo tu raczej w drugą stronę jest, raczej Trybunał daje jakby pewnego rodzaju wskazówki dla sądów krajowych, w tym Sądu Najwyższego w Polsce, ale w związku z tym, że i tak już mamy tą pełną uchwałę z 2024 roku całej Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, no to w takiej sytuacji wiemy, że te względy słuszności tutaj nie powinny raczej w jakikolwiek sposób burzyć, zaburzać tego naliczania, tego okresu przedawnienia roszczeń. Ja jestem pozytywnie nastawiony. Uważam, że Trybunał do tej pory zawsze stawał właśnie za interesem konsumentów i tak uważam, że będzie tym razem. Natomiast kiedy będzie ten wyrok, to myślę, że musimy poczekać jeszcze kilka miesięcy, żebyśmy zobaczyli, jakie czynności zaordynował w sprawie Trybunał.
Drodzy Państwo, mamy nowy rok, a więc trudno nie poruszyć tematu prognoz na 2025 rok, ale od czego jest poradnik Frankowicza, który prowadzi Kamil Chwiedosik. I właśnie teraz zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiego fragmentu, w którym to właśnie Kamil opowie o prognozach na ten nowy rok.
Mamy rok 2025, to warto również powiedzieć, przynajmniej prognozować, co może nas czekać w tym roku. Ze strony banków, ze strony sądów i w ogóle biorąc pod uwagę całą sytuację kredytobiorców. Trzeba zacząć od tego, że na pewno już widoczna jest od kilku ładnych tygodni, miesięcy zmiana w podejściu banków do różnego rodzaju okoliczności związanych z postępowaniem sądowym. Ponadto, jeżeli chodzi już o ugody i negocjacje w czasie trwających postępowań sądowych, tutaj również jest coraz więcej nadziei, bo są poszczególne banki, które przynajmniej są zainteresowane rozmową na temat rozstrzygnięcia sprawy właśnie w formie ugody. Banki już coraz częściej mają świadomość tego, że przedłużanie procesów prowadzi do tak naprawdę niczym nieuzasadnionych kosztów.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. 9 lat pomocy konsumentom.
Drodzy Państwo, to wszystko. Można powoli zasiadać do stołu, do niedzielnego obiadu.
Rosołu, jak zwykle.
Rosołu tak, albo czerninę. W Poznaniu, w Wielkopolsce robią czerninę, ja też. Nie wiem, czy jadłeś? Pewnie nigdy nie jadłeś. Dobra, zostawmy ten temat, bo nie każdy lubi czerninę i to nie jest też przedmiotem naszego programu. W każdym razie może się rozwiniemy kulinarnie, a Państwu na pewno życzymy dobrej niedzieli, smacznego obiadu.
Może się rozwiniemy w tym kierunku.
Dziękuję Ci, Kamil, za dzisiaj. I Kamil będzie obecny oczywiście już za tydzień, w następną niedzielę. Rozpoczynamy jak zawsze punktualnie o 12:00.
A ze mną był Zbigniew Urbański w dniu dzisiejszym. Dziękuję i do widzenia.